Hej, witam Was wszystkich, tutaj PPG, a to jest kolejny odcinek Tery. W tym odcinku chciałbym Wam omówić troszeczkę, co to jest crafting, jak podnieść swój skill, żeby wykonywać ciekawe przedmioty oraz omówić konkretne podziały tego craftingu. Żeby przejść do zakładki craftingu, naciskamy przycisk J. Pojawia nam się taka tutaj zakładeczka, Crafting Extraction. Nas interesuje w tym momencie tylko ta zakładka Craft. Jak widzicie, mamy tutaj kilka opcji. Pierwszą rzeczą, którą tutaj mamy, to jest Weapon Smithing. Weapon Smithing służy do wyrobu takich rzeczy jak tarcze, topory, miecze, czyli wszystkie rzeczy potrzebne tankom i nie tylko, również lance. Osoby, które chciałyby wykonywać przedmioty z tego działu, powinny się zainteresować skillem mining, ponieważ do wykonywania tych przedmiotów potrzebne są surowce, które wydobywamy za pomocą kilofa. Kolejną tutaj rzeczą, którą mamy, to jest Focus Crafting. Focus Crafting służy do wykonywania przedmiotów broni dystansowych, takich jak łuki, dyski czy staffy. Osoby, które chcą wykonywać przedmioty właśnie z tej dziedziny, powinny zainteresować się takim skillem jak Essence Gathering, czyli po prostu wysysanie energii z tych kryształów, które spotykam na swojej drodze. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest Armor Smithing. Armor Smithing to jest wykonywanie ciężkich zbroi dla lancerów, berserkerów. Także tutaj mamy wszystko, co się łączy właśnie z ciężkim opancerzeniem. Kolejną zakładką tutaj jest Leatherworking. Leatherworking to jest coś dobrego dla wojowników, łuczników, czy tam slayerów. Tutaj wykonujemy różnego rodzaju zbroje lżejsze, zbroje skórzane, jakieś rękawiczki, buty i tak dalej. Tailoring to jest coś dla sorcerów, mistyków, priestów. Tutaj wykonujemy szaty, buty, wszystko możemy tutaj się, znaczy przedmiotami, które są potrzebne do wykonywania tych rzeczy z tailoringu, to są wszystko, co zbieramy z tych roślinek. Więc tutaj ten skill, który służy nam do zbierania tych roślinek, będzie na pewno potrzebny. I ostatnią rzeczą, którą mamy, to jest alchemia. Alchemia to służy generalnie do wykonywania różnego rodzaju potionów, czy to mana, czy to zdrowie. Możemy stworzyć różnego rodzaju scrolle potrzebne nam mniej lub bardziej w różnych potyczkach.
Jeśli chodzi tutaj o potiony, to nie tylko oczywiście zdrowia czy mana. Ostatnio zrobiłem sobie taki potion, który przez 5 minut zmniejsza mi cooldown wszystkich ataków dystansowych o 10%, więc możemy tutaj sobie tworzyć naprawdę różne ciekawe rzeczy. Generalnie do tworzenia wszystkich tych przedmiotów z różnych dziedzin potrzebne nam są różnego rodzaju scrolle, w których są jakby instrukcje tworzenia tych przedmiotów, których możemy się nauczyć. Możemy je albo kupić u merchanta gdzieś, albo zdobyć na zasadzie dropów z potworów. Oczywiście te dropowe scrolle instruktażowe na temat tworzenia tych broni są o wiele ciekawsze. Ok, co zrobić, żeby być biegłym w tworzeniu różnych przedmiotów? Mamy tutaj takie paski, które informują nas o tym, na jakim poziomie aktualnie jesteśmy, jeśli chodzi o konkretną dziedzinę. Maksymalny poziom to 410 punktów. Co robić, żeby w miarę szybko nauczyć się tego wszystkiego? Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to udać się do jakiegoś większego miasta. Czy to będzie Velika, czy Alamantea, nie ma żadnego znaczenia. Gracze, którzy mają niższy poziom doświadczenia, powiedzmy tam około 20, większość zadań będą wykonywać w Velice. Ci bardziej doświadczeni gracze z wyższym poziomem będą musieli się już przenieść do Alamantei. I co musimy zrobić w wielkim mieście? Po pierwsze musimy znaleźć coś takiego jak Mission Board. To jest ta tablica, na której mamy różnego rodzaju zadania. Tutaj na tej tablicy przechodzimy sobie do zakładki Crafting. W tym momencie ja tutaj nie mam żadnych zadań, ponieważ wszystkie dostępne już sobie jakby przeniosłem do quest loga. Zaznaczamy po prostu zadanie, klikamy Accept i mamy to wszystko w quest logu. W quest logu mamy coś takiego jak Zone Quests, wchodzimy na sam dół, tutaj mamy coś takiego jak Your Masterful Support i tutaj właśnie są wszystkie zadania, które są z dziedziny tego właśnie craftingu. Może sobie zaznaczę tutaj te zadania i może z Wami zrobię tutaj jakieś zadanie. Tutaj niektóre mam już zadania wykonane, tylko muszę dostarczyć wykonane przedmioty do określonych ludzi, więc to powyłączam. Tutaj jak widzicie mamy część zadań z Veliki jeszcze, ale mamy coś z Alamantei, więc muszę się udać do Genesa, porozmawiać z nim i to będzie właśnie tak jakby początek akceptacji tego questa, więc może tutaj się już przeniosę teleportem.
W każdym większym mieście są takie komnaty, w których możemy wykonywać właśnie te przedmioty. Dosyć ciekawą rzeczą jest tworzenie właśnie potionów lub innych rzeczy, ponieważ one po prostu osiągają dosyć spore ceny u kupców, u trade brokerów, ponieważ jak wiadomo wszelakie potiony i tak dalej dosyć ciężko jest zdobyć drogą kupna. Jedyną drogą kupna to jest właśnie trade broker. I to właśnie można sobie dzięki temu nieźle, nieźle zarobić. Aczkolwiek ja się tym w tym momencie nie zajmuję. Poświęcę na to oddzielny odcinek na temat tego, w jaki sposób sobie zarabiać. Ok, jesteśmy w tym miejscu, w którym możemy sobie tworzyć różnego rodzaju przedmioty. Jak widzicie, tutaj mamy różne komnaty poświęcone każdej dziedzinie, tak jakby tego craftingu. My musimy się udać tutaj w tym momencie. Tutaj, czy nie tutaj? Obok. Obok tutaj. Co to jest? To jest alchemia. Gadamy sobie z tym typkiem i od niego otrzymujemy właśnie taki design tego, co mamy stworzyć.
Would advice be welcome?
Akceptujemy to zadanie oczywiście. I mamy coś takiego tutaj w inwentarzu, co dostaliśmy od człowieka, który nam zlecił zadanie. Mamy właśnie tutaj ten projekt, który mamy stworzyć. Prawym przyciskiem myszy uczymy się tego projektu i patrzymy sobie, podchodzimy do tej maszynki i patrzymy sobie, co mamy stworzyć. Czy to jest coś z Focus Craftingu? Dokładnie tak. Dostaliśmy od tego człowieka już tutaj taki zestaw narzędzi potrzebny do tworzenia tego. Jedyne, czego mi brakuje, to jest Master Weapon Kit. Jak widzicie, tutaj do stworzenia potrzebuję 25. Do stworzenia jednego potrzebuję 5 Master Weapon Kit. Czyli muszę sobie kupić 125 sztuk tego. Gdzie to można zdobyć? Można to zdobyć zaraz obok. W każdym miejscu, w którym tworzymy przedmioty, są ludzie, którzy sprzedają nam różnego rodzaju rzeczy potrzebne do craftingu. Przejdźmy sobie może do Focus Materials. Jeszcze raz sprawdźmy.
Let it be so.
Jeszcze raz sobie sprawdzę, co dokładnie potrzebuję, bo się zagadałem i zapomniałem. Master Weapon Kit, czyli tego właśnie szukamy.
Cherish this exchange.
Master Weapon Kit. Ja potrzebuję 125 sztuk dokładnie tego.
These ears await your words.
Ok, troszeczkę to kosztuje, ale na tym etapie myślę, że nie będziemy się tym przejmować. Ok, możemy teraz stworzyć to. Mamy wszystkie potrzebne przedmioty. Wybieram sobie Create All. Trochę to zajmuje czasu, ale z każdym stworzonym przedmiotem wpada mi kilka punktów właśnie doświadczenia. I na tym polega właśnie całe zadanie. Bierzemy sobie najpierw questa z tablicy, potem biegniemy do człowieka, który nam zleca to zadanie, tak naprawdę. Bierzemy od niego potrzebne zestawy narzędzi. Uczymy się designu, który nam daje. Kupujemy sobie rzeczy, które są nam potrzebne i po prostu tworzymy te przedmioty. Jak widzicie, cały czas tutaj mi leci level. Ciekawe, czy przekroczy, czy nie. Już mam maksymalnie wylewelowany ten skill, ale muszę poczekać, aż mi się stworzą wszystkie przedmioty. Posiadając wysoki skill, możemy tworzyć bardzo, bardzo ciekawe przedmioty, które możemy albo wykorzystywać, albo sprzedawać za całkiem niemałe sumy. Poczekamy sobie troszeczkę, jeszcze 10 sztuk do wykonania. W momencie, kiedy to wykonamy, będziemy musieli dostarczyć do konkretnej osoby wykonane przedmioty, dzięki czemu zdobędziemy doświadczenie, jakieś tam inne nagrody pieniężne. Ale generalnie właśnie o to chodzi w całym procesie nauki craftingu. Jeszcze zostało tutaj 5 sztuk do wykonania, więc sobie poczekamy, aż wykona to wszystko. Ok, zadanie zostało zrobione. Teraz muszę to wszystko, co stworzyłem, przenieść do w tym momencie Kunara, który jest w innym miejscu niż Alamantea.
W Welice, kiedy zaczynałem tworzyć te zadania, było mniej trochę bieganiny, wszystko było w jednym mieście. Wykonując już te zadania na wyższym poziomie, no trzeba się troszeczkę nabiegać, ale właśnie w ten sposób możemy sobie podnosić doświadczenie, które jest niezbędne do tworzenia przedmiotów różnego rodzaju. Ok, to by było na tyle. To samo robicie z innymi zadaniami. Najpierw trzeba z kimś porozmawiać, pobiec do kogoś po projekty i tak dalej, i tak dalej. Później stworzyć przedmioty i na tym polega cała filozofia. Jeśli czegoś nie wiecie, pytajcie, zadawajcie pytania w komentarzach. Jeśli Wam się to spodobało, jeśli uważacie, że to było pomocne, zostawcie suba, lajka, cokolwiek, komentarz. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku instruktażowym. Na razie, cześć, pa!